Cześć! Dzisiaj już drugi odcinek na moim kanale. Wczoraj był pierwszy. No i dzisiaj przedstawiam Wam grę Need for Speed Most Wanted. Tym razem gra a, została importowana na urządzenia mobilne, czyli na tablety, telefony z Androidem. E, choć znacząco różni się od wersji e, na komputery czy na konsole. Gra jest świetnie zoptymalizowana, a sterowanie zostało uchwycone wręcz genialnie, ponieważ mamy dwa rodzaje sterowania. Te za pomocą żyroskopu, kiedy obracamy tablet i używamy funkcji dotykowych tylko kiedy odpalamy nitro, chcemy zadriftować czy hamujemy. No i opcja z wirtualną klawiaturą, której nie polecam, ale jeżeli ktoś lubi, to proszę bardzo, ale jednak większa satysfakcja jest z grania tą opcją pierwszą. Jest ona naprawdę dobrze zrobiona, bez, <clears throat> bez żadnych bugów, wszystko działa jak powinno, tym bardziej, że możemy ustawić czułość obrotu, więc każdy sobie dopasuje jak tam lubi. Opcji na ekranie używamy zawsze poprzez dotyk. Po lewej stronie dotykając hamujemy, po prawej używamy nitra, dotykając palcem ekranu i przyciągając do góry, a driftujemy podobnie, bo też dotykamy prawej części ekranu i przechylamy telefon czy tablet którąś ze stron, którą chcemy zadriftować. Nitro, jak w poprzednich częściach, po pewnym czasie ładuje się i możemy używać go wielokrotnie podczas wyścigu. Nie musimy zadbać, by je kupić, jedynie możemy poprawić jego skuteczność. Ja dzisiaj przejdę, myślę, dwa pierwsze wyścigi. To są wyścigi, które musimy przejść, które są wprowadzeniem do gry, bez żadnych typowych cutscenek, które mówią o fabule. Po prostu wrzucają nas na wyścig, na trasę, pokazują na ekranie wiadomości, jak skręcać, jak hamować, driftować i tak dalej, i tak dalej. I mamy wybrany samochód. Nie możemy na początku go zmienić, to będzie nasze pierwsze auto, które będziemy mieli od razu zakupione, więc wyboru na samym początku nie dostajemy. Ale <clears throat> E, zajmując pierwsze miejsce w wyścigu, zdobędziemy odpowiednio dużo kasy, aby wybrać sobie jakiś inny, konkretny samochód. E, samochody e, dzielą się na klasy, jak to mm, jest w niektórych e, wyścigówkach. I każda klasa to inny wyścig, e, inni zawodnicy. Ten rodzaj wyścigu to muscle, e, muscle, nawet nie wiem, jak się to czyta dokładnie. Chodzi o samochody typu właśnie e, tych na polski tłumacząc muskularnych, e, czyli Shelby, e, Mustangi i tak dalej, typowe amerykańskie wozy. No, jak widać, pierwsze miejsce mm, zająłem. A dostajemy pod koniec informację, ile zarobiliśmy, w tym przypadku to dziesięć tysięcy. E, awans w takiej jakby tabeli listy najlepszych e, <clears throat> kierowców. I na koniec dodatkowe e, pieniądze za ukończenie e, misji, misji dodatkowych, oprócz bycia pierwszym. No i kolejny wyścig, czyli e, klasyczny checkpoint, gdzie mamy odpowiednią ilość sekund, aby dotrzeć do kolejnego. Czym szybciej to zrobimy, tym więcej czasu dostajemy na zaliczenie kolejnego checkpointa. Um, co by tu jeszcze powiedzieć? Może troszkę o wymaganiach. <clears throat> Gra, jeżeli ją nabędziemy, pobierze około siedemset megabajtów na nasze urządzenie, a dodatkowo jest informacja, nie wiem, czy to się sprawdza, czy, czy jest ona wręcz ważna, powinniśmy posiadać dwa giga wolnego miejsca na karcie S D lub pamięci telefonu czy tabletu. Ja chyba mam nawet mniej i nie wiem, czy ma to jakiś wpływ, bo gra chodzi nadal płynnie, bez za-, żadnych konkretnych zacięć, jedynie przy tych checkpointach i przy tak chwilowe zacinki przed ładowaniem się, na przykład właśnie pojawienia się policji. Policję, jak w poprzednich częściach, możemy niszczyć, taranować, mm, zyskując za to osiągnięcia. Tak samo jak za drift, czyli podliczane są sekundy naszego driftu i dostajemy za to punkty i nie wiem, czy nawet nie ładuje nam się szybciej wtedy nitro. Jak widzicie, przywalić też ładnie można. Uszkodzenia są, no może nie na najwyższym stopniu, nie widać tych konkretnych super wgnieceń, maski i tak dalej, ale zawsze coś jest. Swój samochód też możemy po pewnym czasie zniszczyć, ale trzeba naprawdę się postarać, żeby do tego doszło, ponieważ zwykłe dzwony nie uszkadzają naszego auta tak zbytnio <clears throat> poważnie.
Um, co do punktów też dostajemy właśnie je za skoki. W grze możemy, jak to było w poprzednich częściach, zmienić licznik milowy na licznik kilometrowy. Mamy do wyboru kilka języków, chyba jest nawet polski. Nie pamiętam, wiem, że na pewno był on w Need for Speed Shift, który też był importowany właśnie na e, urządzenie z Androidem. Mm. I myślę właśnie, że to będzie ten e, ostatni wyścig, który Wam pokażę, bo nie ma sensu, tak, żeby nie było zbyt monotonnie. Także raczej to będzie wszystko. E, ewentualnie pokażę Wam jeszcze e, malowanie samochodu, co jest jedną z takich, niestety jedną, jedyną mm, rzeczą, którą możemy e, zmodyfikować samochód w, e, wizualnie, a nie osiągowo. No właśnie po każdym wyścigu <clears throat> odblokowujemy nowe auta. E, jak widać, grafika aut jest genialna. E, oczywiście wyścigi, tak jak w poprzednich częściach, e, mamy rozrzucone po całej mapie. Mapa jest dosyć e, ogromna. Nasze wyniki mogą zostać zapisane w internecie, jeżeli tylko mm, zarejestrujemy się i zalogujemy podczas rozgrywki. E, I chyba to z tych ważniejszych informacji byłoby wszystko. Oczywiście jak w, w grach mobilnych możemy dokupywać punkty i pieniądze, żeby zdobyć szybciej auta lub je po prostu odblokować przed ukończeniem jakiegoś etapu gry. Aut jest naprawdę dużo, jest dużo rodzajów, dużo klas i w ogóle jest dużo wszystkiego. Chociaż brakuje właśnie tych opcji tuningowania naszego auta. No i myślę, że zrobimy zielone autko klasycznie. I to by było wszystko, więc kolejny odcinek prawdopodobnie jutro. Trzymajcie się, cześć.